Cześć, <clears throat> cześć, pozdrawiam fanów i oglądających. W dzisiejszym odcinku Kebab Mama, Warszawa, Ursynów, ulica Belgradzka. Czy warto kupić, omijać, czy rozważyć? Ocena na końcu filmu, jak zwykle trzymam w napięciu. Ja uważam, że warto rozważyć tu zakup. Ceny są umiarkowane, to znaczy od 19 zł wzwyż. Miejsce jest dość brudne, więc ale tragedii nie ma. Więc jak ktoś jest wrażliwy na tym punkcie, to raczej tutaj ze znajomymi nie przychodź, bo nie dość, że lokal jest bardzo mały, to i zagracony różnymi rzeczami, a potrafi nawet i ten skuter stać w środku kebaba. Więc no jak ktoś jest wrażliwy, zobaczy motor na środku baru, to nieładnie to wygląda. No ja mimo wszystko zaryzykowałem, żeby zrobić ten film. Kebab mi kosztował 25 zł i najgorszym tym kebabie jest mięso. Jest to mięso ze sklepu, z Selgrosa albo z Makrokeszu, albo z innej hurtowni, więc no pod względem mięsa to tutaj tak zwana kula mocy. Dalej lawasz jest też kupny ze sklepu, z hurtowni. Surówki i sosy są w miarę ok. Oczywiście jest sambal i jogurt, więc ocena nie może być inna jak 2,5, czyli średnia. Ten kebab nie jest ani dobry, ani zły. Jest taki po prostu jak wszędzie, w większości lokali. Natomiast na pochwałę zasługuje fakt, że ceny są umiarkowane, wielkość jest adekwatna do ceny, no i że tutaj ktoś po prostu ma smaka, bo potrafi tak dobrać surówki, że ten kebab no może nie jest rewelacyjny, ale też no jest w miarę smaczny. Gdyby no po prostu lepszej jakości mięso by było, to by było zdecydowanie lepiej. Ale widać, że ktoś tutaj ma smaka, wie jak no po prostu dobierać składniki, więc tutaj należy się pochwała. Czy tu wrócę? Być może. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku. Cześć.